Cześć dziewczyny.
Dzień dobry.
<laughs> Dzisiaj mam ogromną przyjemność, łączę się bezpośrednio z Arłamowem, gdzie nasze piłkarki są na zgrupowaniu i przygotowują się do swoich pierwszych w historii finałów Mistrzostw Europy. Dzisiaj mam ogromną przyjemność rozmawiać z dwiema z naszych dziewczyn, które dostały powołania i pojadą na mistrzostwa, czyli Kinga Szemik.
Dzień dobry.
I tak jest, i, e, i Emilia Szymczak. Cześć dziewczyny, jeszcze raz. Słuchajcie, chcę wam pokazać, ja jestem gotowa na mistrzostwa.
<laughs>
A jak wasza forma, jak wasze zdrowie psychiczne, fizyczne, wasze przygotowania?
Ogólnie pozytywnie przebiegają te przygotowania do Euro. Jesteśmy w bardzo dobrym ośrodku, naprawdę wszystko jest nam tutaj zapewnione na najwyższym poziomie, więc możemy tylko i wyłącznie skupić się na tym, żeby trenować, żeby mentalnie też w międzyczasie odpoczywać.
Emilia, ty?
Ta kadra przebiega bardzo super, jesteśmy właśnie tutaj w Arłamowie, gdzie no w takim sztabie jesteśmy z dziewczynami, gdzie no tak naprawdę niczego nam tutaj nie brakuje i po prostu z każdego dnia staramy się wyciągnąć jak, naj, jak najwięcej, by być jak najbardziej przygotowane do mistrzostw.
A powiedzcie, jakie to było uczucie, kiedy dowiedziałyście się, że zosta- dostałyście powołanie od selekcjonerki Niny Patalon na mistrzostwa?
No to ja tak naprawdę w sumie no byłam bardzo zaskoczona, no bo wiadomo, dostawało się wcześniej te powołania na kadrę i zawsze po prostu jest taka duma z tej reprezentowania swojego kraju, ale wiadomo było, że te mistrzostwa, no to po prostu każdy o tym marzył, więc no ja byłam przeszczęśliwa.
Dokładnie, jeśli chodzi o mnie, to było bardzo podobnie. Akurat wracałam z krótkiej przerwy wakacyjnej, wysiadałam z samolotu, jak ten telefon dostałam od selekcjonerki, więc no naprawdę dużo, dużo radości, też dumy i no to jest ogromny zaszczyt, zaszczyt, tak jak powiedziała Emilka, że możemy tam się znaleźć razem i reprezentować Polskę.
Czyli dziewczyny, wy po prostu selekcjonerka Nina dzwoni do każdej z was i mówi, że to jest właśnie powołanie, tak to się odbywa?
Akurat właśnie ze względu też na prestiż całego wydarzenia, tak to właśnie przebiegało.
Okej. Słuchajcie, em, chciałam was zapytać, jak wygląda wasz taki dzień w Arłamowie? Co wy robicie od rana do wieczora? Czy każdy dzień wygląda tak samo, czy jest rozplanowany co do, co do godziny, co do minuty?
Zazwyczaj dzień wcześniej wieczorem dostajemy plan na dzień kolejny, ale no wiadomo, że na początku miałyśmy dwa treningi dziennie, teraz już raczej jest to jeden trening plus siłownia, gdzie wychodzimy rano na trening, wiadomo, jeszcze przed tym mamy kriokomorę i takie sprawy regeneracyjne, czasem badania, żeby sprawdzić, na jakim poziomie zmęczenia się znajdujemy. Później jest ta jednostka treningowa, obiad, też różne aktywności pozasportowe, no bo tak jak teraz mamy tutaj przyjemność z Państwem rozmawiać dzisiaj, no to jest też trochę, trochę innych stacji, które, które z nami rozmawiają, więc jest trochę tych obowiązków, natomiast mamy też czas dla siebie, żeby w międzyczasie odpocząć.
I co, Emilia, wtedy robicie, jak macie czas dla siebie?
No to na pewno bardzo dużo czasu właśnie spędzamy na tej regeneracji, gdy jesteśmy, bo tutaj naprawdę warunki do tego, by jak najlepiej się przygotować na kolejny dzień, więc tak naprawdę bardzo często jestem u fizjo, ale też na, na przykład być z dziewczynami, e, w pokoju, porozmawiać, pójść sobie wypić kawę, czy też tutaj troszkę pochodzić po ośrodku, bo jest na pewno co pozwiedzać.
A słuchajcie, bo podgląd-, podglądam kanał na YouTubie Łączy Nas Piłka i też pogląd-, podglądam was na Instagramie. E, no i widzę, że tam też się nieźle bawicie, że tam jest dużo śmiechu, dużo wygłupów. Czy to jest jakby taki też element przygotowań oprócz tego sportowego?
I ja myślę, że mamy taką grupę osób, która się zna już no, od dłuższego czasu, więc y, mamy bardzo fajne relacje między sobą. Możemy naprawdę powiedzieć, że, że jesteśmy jednością i to też pokazują właśnie te filmiki, że nie ma takiej, takiej sztucznej atmosfery, tylko no dobrze czujemy się po prostu w swoim otoczeniu, więc to jest o tyle łatwiejsze, że mimo takiego niełatwego okresu pod względem fizycznym, przygotowań tego wszystkiego, to łatwiej do tego podchodzić właśnie z ludźmi, który, których się już trochę zna i z którymi ma się po prostu dobry kontakt. Dla mnie przyjemnością jest wyjść na spacer i po prostu pozasportowo porozmawiać, niekoniecznie tylko o sprawach boiskowych, ale tak po prostu po ludzku, czasem zresetować głowę i zająć ją trochę czym innym, żeby też jakiejś większej presji na siebie nie nakładać i, no i nie myśleć nie wiadomo o czym.
A ty, Emilka, jak się relaksujesz?
Ja może właśnie jak, e, tutaj jest dużo słońca ogólnie, więc jak jest ta taka chwila odpowiednia, to ja bardzo lubię troszkę pójść, się poopalać właśnie z dziewczynami, sobie poleżeć i po prostu tak złapać tego słońca i po prostu to mnie tak daje mi, że po prostu w momencie jak sobie tak leżę, to po prostu sobie mogę wszystko przemyśleć na spokojnie. Wiem, że to jest taki czas, gdzie mogę po prostu teraz się tak zrelaksować i po prostu nie myśleć o, o niczym innym.
Słuchajcie, a powiedzcie mi, jak ważne jest w przygotowaniach właśnie to, o czym mówicie, taka ta atmosfera, to, że jesteście drużyną, to, że spędzacie ze sobą dużo czasu. Czy to się przekłada na ewentualne sportowe wyniki w takim sporcie jak piłka nożna?
Myślę, że na pewno to ma ogromne znaczenie, bo drużyną trzeba być poza boiskiem, a później na boisku to jak na, tak naprawdę jest najlepiej odzwierciedlone. Jeśli są jakieś konflikty pozabojskowe, to uważam, że ciężej się gra e, ze sobą później na boisku, więc fakt, że mamy taką, a nie inną drużynę i takie, a nie inne relacje ma jak, uważam, że jak najlepszy wpływ na to, żeby później grać ze sobą dla siebie i dla Polski i, i to jest właśnie w tym wszystkim najlepsze.
Mhm. Ja w sumie popieram Kingę, bo tak naprawdę to, jak wychodzimy na boisko i gramy jako drużyna, to właśnie dużo się wychodzi z tego, jak po prostu funkcjonujemy poza tym boiskiem, bo tak naprawdę jesteśmy na treningu z dwie godziny może na boisku, czasami troszkę krócej, a jest, spędzamy bardzo dużo czasu właśnie poza boiskiem, więc ja uważam, że te relacje, jakie mamy teraz, no po prostu dodają nam jeszcze takiego większego kopa, żeby po prostu bardzo ciężko trenować, żeby być razem, wiemy, jak każda się czuje i po prostu każde idziemy w tym samym celu.
A słuchajcie, no bo nawet jak wy jesteście tutaj, to też macie inne, macie inne doświadczenie. Dość duża różnica wieku też jest między wami. Czy to jest tak, że wy sobie e, właśnie macie mentorki w zespole albo opiekujecie się sobą nawzajem, bo jest was dużo i tak jak mówię, i gracie w różnych klubach i macie różne doświadczenie, różny wiek. Jak to wygląda?
Z mojej perspektywy ja nie widzę tutaj jako takich ról, które ktoś ma przeznaczone. Raczej jesteśmy sobą i to się naturalnie kształtuje. E, Każda czuje się swobodnie i może, mm, że tak powiem, uzewnętrzniać siebie tak, jak czuje, nie musi w jakiś sztuczny sposób się zachowywać i wydaje mi się, że to też później przekłada się na to, że czujemy się po prostu dobrze w swoim towarzystwie.
No ja w sumie tak samo myślę, no wiadomo, każdy jest z nas w innym wieku, ale tak naprawdę się bardzo dobrze dogadujemy, e, na boisku i poza nim i, i tak to wygląda.
Słuchajcie, chcę was zapytać teraz o taką rzecz, bo e, jest to absolutnie historyczny moment w polskiej kobiecej piłce nożnej i e, jak pewnie widzicie same i oglądacie, jakby oczekiwania kibiców są ogromne, podekscytowanie, to, że media się wami interesują, e, jesteście coraz bardziej rozpoznawalne. Czy, czy ta presja jakoś na was oddziałuje, czy wy ją w ogóle czujecie?
E, Myślę, że na pewno pomaga fakt, że jesteśmy teraz tutaj, gdzie jesteśmy i nasze skupienie na tym najbliższym treningu, na tym, co chcemy przepracować i na skupieniu się tym kroku, który jest najbliżej przed nami, pomaga trochę mm, nabrać dystansu do tego wszystkiego, co się dzieje wkoło, co też jest dla nas po prostu zdrowsze, no bo jednak jeszcze do tego euro trochę jest, więc takie wybieganie w przyszłość i włączanie się w tą całą otoczkę medialną, myślę, że niekoniecznie dobrze by mogło na nas wpłynąć, więc skupiamy się na swojej pracy, na swoich przygotowaniach i w taki sposób chcemy iść do przodu.
I tak jak Kinga powiedziała, jesteśmy tutaj w Arłamowie już od, od jakiegoś czasu i tak naprawdę jeszcze jest tego czasu do Euro, więc wiadomo, my też, tak jak Kinga powiedziała, nie wybiegamy tak w przyszłość, staramy się po prostu z dnia na dzień dawać z siebie wszystko i po prostu przyjdzie taki moment, gdzie no już będziemy bardziej myśleć o tych spotkaniach, które, które będziemy miały na, na Euro i staramy się jak najbardziej przygotować.
A jeszcze chciałam trochę o tę presję was podpytać. Czy wy ją bardziej czujecie od środka, taką sportową waszą presję, czy bardziej tą zewnętrzną od, od kibiców i wszystkich, którzy będą was oglądać?
E, Osobiście staram się trochę dystansować od tego wszystkiego, co się dzieje na zewnątrz naszego środowiska tutaj. E, No bo wiadomo, ile ludzi, tyle, tyle komentarzy, tyle różnych poglądów na to, ym, jak kto widzi naszą sytuację, co może się wydarzyć, co może się nie wydarzyć, więc no, uważam, że to jest zupełnie niepotrzebne dla nas jako piłkarek.
Hmm.
Mamy swoją pracę do wykonania. Przede wszystkim teraz ym, celem jest przygotować się jak najlepiej do turnieju, który nas czeka.
E, więc, więc tak to wygląda. Jeśli chodzi o presję boiskową, to raczej wynika ona, mm, jeśli już jest, z takiej naszej zawziętości i z rywalizacji na treningach między sobą. Natomiast do, do samych meczy jeszcze trochę jest czasu, więc, więc jesteśmy tu i teraz.
Ja w sumie też powiem tak bardziej o sobie, to na ten moment też staram się tak odciąć od tych mediów po prostu, żeby one na mnie nie wpływały, ponieważ jakby my mamy swój cel i po prostu chcemy do niego dążyć i mamy na to wszystko plan, wiemy, jak mamy funkcjonować, wiemy, jak trenujemy, wiemy, jak, e, bardzo dużo dajemy tego wysiłku, żeby, żeby po prostu, e, wyjść na te trzy mecze na Euro i po prostu dać z siebie wszystko.
A to zainteresowanie, które jest wokół was, no na pewno musicie to czuć, że jest go coraz więcej i że, i że ludzie was obserwują i ta piłka jest, staje się coraz ważniejsza jak piłka kobieca. Czy was to cieszy to?
Na pewno to jest, y, taki pozytywny znak i dobry, że pewien krok, który wykonałyśmy, awansując na Mistrzostwa Europy, przynosi jakieś rezultaty i ludzie się interesują. I to jest fajne według mnie, że nawet będąc tutaj w hotelu ludzie do nas podchodzą i pytają o autograf czy o zdjęcie, dlatego że to tylko i wyłącznie może pozytywnie wpłynąć na rozwój kobiecej piłki w Polsce. I to też jest jedno gdzieś tam z naszych celów, żeby, tak jak kiedyś już wspominałam, e, w wywiadzie, dziewczynki, które teraz grają albo chcą grać, miały po prostu łatwiej i, i lepiej od nas.
Ja też bardzo się cieszę z tego, jak to wszystko teraz, e, przebiega, to jak właśnie nasza reprezentacja, e, dostaje właśnie więcej osób się interesuje. Ten awans na Mistrzostwa Europy na pewno nam bardzo dużo pomógł i ja się bardzo cieszę, bo w sumie ja jestem też w takim wieku, że mi tak troszkę głup-, nie wypada mówić głupio, ale no mam nadzieję, że po prostu te wszystkie dziewczynki po prostu będą, które na nas patrzą, które nas obserwują, wiedzą, że po prostu mimo to, że jesteśmy kobietami, to tak naprawdę nie ma czegoś takiego, że kobieta nie może grać w piłkę, że dziewczynka nie może grać w piłkę i po prostu cieszymy się bardzo z tego, że coraz więcej po-, jest szkółek, coraz więcej jest po prostu osób interesujących się tą piłką kobiecą.
A czujecie, że to wy stoicie, wasz sukces stoi za tą zmianą? Czujecie się takimi troszeczkę właśnie twórczyniami tego zainteresowania i tej zmiany?
Mamy ogromną nadzieję, że swoją cegiełkę dołożyłyśmy tym awansem, że też to był, em, taka siła napędowa do tego, żeby media trochę bardziej zaczęły się interesować, żeby ta taka percepcja społeczna też zaczęła się zmieniać, e, taka mentalność nasza, że kobieta ma jakieś wyznaczone swoje role w społeczeństwie i że pewnych rzeczy może nie robić. Jesteśmy przykładem na to, że jednak, e, można podążać za pasją, można robić to, co się kocha i, i też do tego zachęcamy i właśnie przez to, że jedziemy teraz na te Mistrzostwa Europy, mamy nadzieję, że coraz więcej małych dziewczynek zacznie grać w piłkę.
No to ja w sumie to też mogę poprzeć to, co Kinga powiedziała, ponieważ, e, tak naprawdę każda z nas, ale też jest dużo innych osób, które tak naprawdę były wcześniej w kadrze, które tak naprawdę dodały tą swoją taką malutką cegiełkę. Wiadomo, teraz my tutaj jesteśmy i będziemy się starać jak najlepiej reprezentować Polskę, ale jest dużo innych osób, które też jakby dodały swoje ja do tego, że możemy być teraz w tym miejscu i po prostu tak powodować, że ta piłka kobieca się tak rozwija.
A powiedzcie mi, dziewczyny, po co są kibice? Co oni wam dają, te rzesze kibiców, bo pobił, po, był, został pobity rekord na stadionie obecności frekwencji na waszym meczu i zawsze powtarzacie, że ci kibice są ważni, ale w jaki sposób oni są ważni dla was?
No to dla mnie tak naprawdę kibice to jest takie największe wsparcie, bo tak naprawdę nieważne, czy są dobre momenty, czy nie, no to ja mam takie odczucie, że no zawsze potrzebuję kibiców. Oni po prostu mi doda- dodają takiej no, dodatkowej energii, że jak jestem na boisku i mimo tego, że różne sytuacje wychodzą, to czasami mam taki moment, gdzie jest kilka sekund, po prostu spojrzę na te trybuny i że wiem, że są tam osoby, które tak naprawdę nas bardzo wspierają i to mi po prostu daje takiego kopa, że po prostu, żeby dawać siebie jeszcze więcej.
Dokładnie, to jest trochę takie odczucie, że mimo tego, że na boisku jestem ja, to mam tych wszystkich ludzi za sobą i że nie jestem w tym sama, że jesteśmy w tym wszyscy razem i, i chcemy ten mecz wygrać, więc jak Emilka powiedziała, e, dużo łatwiej się gra, przychodzi skądś, e, taki, taki zastrzyk energii, że nawet nie wie się do końca, że się go miało, więc jak najbardziej jesteśmy wdzięczne za to, że tych, więcej, tych kibiców coraz więcej przychodzi.
Czyli to jest prawda, że pełne trybuny to jest dodatkowy zawodnik wspierający?
Jak najbardziej.
A słuchajcie, a to wsparcie jest potrzebne najbardziej kiedy? Kiedy jest ogromny sukces, czy kiedy jest trochę trudniej?
Myślę, że kiedy jest trudniej, to, to najbardziej może gdzieś tam wesprzeć, bo wiadomo, że tak naprawdę coraz więcej ludzi przychodzi i się interesuje, jak jest dobrze, ale jednak jak jest ciężej i, i czuje się to wsparcie, że jesteśmy z wami pomimo jakichś może po drodze potknięć, pokazuje, że faktycznie jesteśmy w tym razem na dobre i na złe i, i wtedy to, to wsparcie znaczy jeszcze więcej.
Ja też uważam, że właśnie takie momenty, gdzie jest troszkę ciężej, gdzie może nie wszystko idzie po naszej myśli, to te wsparcie, no to jednak potrzeba go troszkę bardziej i świadomość tego, że po prostu są osoby, które nie odwracają się od całej, od nas jako całej drużyny, to po prostu jest naprawdę bardzo duże wsparcie.
Słuchajcie, a powiedzcie mi, z jakimi marzeniami w głowie każda z was jedzie do Szwajcarii?
Oj. <laughs> E, moim marzeniem jest pojechać na ten turniej i zagrać dobrze w piłkę, sprawić niespodziankę tym, jakim nastawieniem i jakim zespołem, e, po prostu będziemy, zagrać na sto procent, pokazać, że Polska nie oddaje nic za darmo, że, że z nami się ciężko gra. E, i takim moim marzeniem jest po prostu dumnie reprezentować nasz kraj.
No to ja w sumie też takim moim marzeniem jest to, żeby po prostu jechać i po prostu zareprezentować nasz polski naród jak najlepiej, że wychodząc, nieważne kto wyjdzie na boisko, ale wychodząc na to boisko po prostu oddać całe swoje życie za Polskę, żeby po prostu osoby oglądające nasze mecze, które nas wspierają, po prostu miały z tego radość i tak naprawdę to robimy to dla nich i po prostu pokazać swoją najlepszą grę.
A czy trochę ten czas przed wyjazdem na Euro już wam się dłuży, czy, czy jeszcze, czy jeszcze macie dużo do zrobienia?
E, jeśli chodzi o mnie, to w ogóle tak straciłam poczucie czasu będąc tutaj, bo tak się żyje z momentu na moment, cały czas coś się dzieje, coś się robi. E, mi się nie dłuży osobiście, bo gdzieś tam mamy swój cel, który, do którego dążymy i jednak to skupienie jest tam, gdzie, gdzie być powinno. E, staramy się wykonywać, e, swoją pracę na treningach najlepiej jak tylko potrafimy i wiadomo, że jakby końcowym etapem tych przygotowań są już same mistrzostwa, więc, e, zupełnie nie mam takiego poczucia, że, że jakiś czas mi się dłuży.
Ja też nie odczuwam w ogóle tego, że czas się mi jakoś wydłuża, a wręcz przeciwnie, bo tak jak Kinga powiedziała, ja czasami nawet nie wiem, jakie już dni mamy, bo tak szybko wszystko to idzie, ale my jesteśmy bardzo skupione właśnie na swoim celu, wiemy, jakie mamy nasze założenia, wiemy, co chcemy osiągnąć i będziemy do tego dążyć.
Tak, no.
Czy wszystkie dziewczyny w kadrze są tak pozytywnie nastawione jak wy i z takim uśmiechem czekają na Euro?
Myślę, że tak. Nawet rozmawiając gdzieś z dziewczynami, spotykając się spontanicznie na korytarzu, żartujemy sobie, nie zapomnij, że na Euro jedziemy, nie?
<laughs>
Tak, tak jest.
Że naprawdę żyjemy tym, to jest dla nas coś wielkiego i, i jesteśmy wdzięczne, że możemy tutaj być i że jedziemy na tak wielki turniej.
I też takie przeżywanie tego wszystkiego razem, to uważam, że to nawet dodaje takiego, nie wiem, że ja jestem na przykład jeszcze bardziej szczęśliwa, że mogę być tutaj pośród osób właśnie, które tutaj są. No po prostu jesteśmy przeszczęśliwe.
Słuchajcie, na koniec chciałabym każdą z was zapytać o takie dwa momenty w waszym piłkarskim życiu. O naj-, najpiękniejszy moment i ten najtrudniejszy.
No to ja w sumie mogę zacząć. E, ja też jeszcze jakoś nie mam tak tyle lat, żeby tak nazwać taką trochę karierę, ale powiedziałabym, że taki mój najtrudniejszy <laughs> Taki
Jedziesz na Euro, Emilia, to jest naprawdę, <laughs> dziewczyny o tym marzą, to jest wspaniała kariera. To, że, to, że masz dziewiętnaście lat dopiero, to, to naprawdę osiągnęłaś ogromny sukces. <laughs>
Dziękuję bardzo, ale właśnie taki może dla mnie najtrudniejszy moment to był, kiedy właśnie w wieku piętnastu lat musiałam wyjechać z domu i tak naprawdę musiałam przejść do klubu, gdzie był oddalony prawie dziewięćset kilometrów, więc to dla mnie była taka moja pierwsza odłąka z rodziną, więc ten taki właśnie pierwszy rok dla mnie był troszkę, troszkę ciężki, żeby po prostu nauczyć się funkcjonować bez rodziny, żeby stać się jeszcze bardziej samodzielną. A taki najpiękniejszy moment to w sumie bym powiedziała, że mój transfer do Barcelony, bo zawsze było to moim marzeniem i pierwsze powołanie do kadry narodowej.
Jeśli chodzi o mnie, to najtrudniejszym momentem była moja druga operacja barku w wieku szesnastu lat, bo pierwszą, y, przebywałam mając piętnaście, a od razu po tym jak zdobyliśmy złoty medal na Mistrzostwach Europy. Więc, y, no, był to ciężki dla mnie moment, bo tyle, o ile za pierwszym razem miałam takie podejście, że kontuzje się zdarzają, jakby takie jest życie sportowca. Tak za drugim razem, y, bardzo wcześnie po tym powrocie zdarzyło się to drugi raz i no, to wiązało się z ogromnymi emocjami dla mnie i moich najbliższych. E, I musiałam się głęboko zastanowić, czy w ogóle chcę dalej grać w piłkę, bo kosztuje mnie to bardzo dużo już mając na tamten moment szesnaście lat, więc, e, więc no cieszę się, że jednak postanowiłam wytrwać, bo jestem teraz tutaj, gdzie jestem dzięki tej decyzji również. E, jeśli chodzi o najpiękniejszy moment, no to na pewno jednym z nich jest awans na, na, nasz awans na Mistrzostwa Europy i baraże, które grałyśmy z Austrią, bo, ym, też po drodze było ciężko nieraz, ale wytrwałyśmy w tym razem i, i dzięki temu możemy teraz tutaj być i, i cieszyć się tą chwilą.
Słuchajcie, to już takie mm, ostatnie pytanie. Czego się mogą spodziewać kibice, oglądając was na boisku? Co możecie na pewno zagwarantować? Nie mówię tutaj o wyniku meczów, tylko... <laughs>
Na pewno możemy zagwarantować, że oddamy wszystko, e, dla Polski, że wyjdziemy i, i będziemy walczyć, y, jak równy z równym o jak, jak najlepszy ten rezultat, ale tak naprawdę o jak najlepszą grę, o, o siebie nawzajem i o to, żeby godnie reprezentować nasz kraj.
I właśnie, że wychodząc na boisko, to po prostu zawsze będziemy zdawać siebie sto procent, więc to na pewno możemy zapewnić.
Bardzo, bardzo wam dziękuję. A ja ze swojej strony mogę zapewnić, że są w Polsce kibicki, kibice, które nie opuszczą żadnego meczu w telewizji albo i, i na żywo, i trzymamy kciuki i bardzo, bardzo w was wierzymy. Wszystkiego dobrego, dziewczyny, i dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.